Proszę Państwa, ja z niechęcią zmieniam, zmieniam ustalone plany, bo teraz miała być konferencja na temat polityki zagranicznej. Ona będzie tam jutro, pojutrze, nie wiem, jak tam sztab, sztab ustali. W tej chwili ciągle jeszcze ludzie są zajęci, zajęci powodzią. Ja chciałem zaproponować, żeby kandydaci na prezydenta, do wszystkich sztabów wyborczych takie propozycja została rozesłana, podpisali porozumienie, że niezależnie od tego, kto zostanie wybrany prezydentem, doprowadzi do postawienia przed Trybunał Stanu winnych zaniedbań w tworzeniu planów przestrzennych, a także zaniedbań w planach walki z powodzią, bo takie zaniedbania powinny być karane. Już parę lat temu była powódź, można było wyciągnąć z niej wnioski. Wnioski nie zostały wyciągnięte i winni tych zaniedbań powinni zostać ukarani. To jest najważniejsze, żeby na przyszłość tego, tego nie było. Prezydent powinien myśleć o sytuacji nie, która jest dzisiaj, tylko o tej, która będzie za lat pięć, dziesięć, dwadzieścia. I właśnie, żeby tego nie było, powinniśmy zmienić to, co trzeba w naszych i ustawach, i w planach przestrzennych, i również w planach walki z powodzią. Ja może jeszcze jedną taką uwagę. Dzisiaj kandydaci, kandydaci na prezydenta jeżdżą sobie po terenach powodziowych, żeby dostać punkty wyborcze. Ja proponuję, żeby powodzianie chwycili widły i pogonili tych ludzi, którzy oczywiście mają ich w nosie, tylko chcą błysnąć, błysnąć w telewizorze, w telewizorze i to jest, to jest chyba taka praktyczna rada dla powodzian, żeby myśleli o tym, co będzie za parę lat, a nie o tych, co przyjeżdżają teraz, kiedy jest powódź.
Ja, jeśli można. Sztab Bronisława Komorowskiego deklaruje, że kampania straci na intensywności, przynajmniej w maju, zacznie się tak naprawdę dopiero w czerwcu. Prawdopodobnie inauguracja kampanii Jarosława Kaczyńskiego się nie rozpocznie dwudziestego drugiego maja. Jakie pan ma plany w związku z sytuacją powodziową, jaka jest teraz? Kampanijne oczywiście.
Znaczy, byłoby niedobrze, żeby życie kraju ulegało jakimś radykalnym zmianom z powodu powodzi. Nie możemy się dać temu. Tak jak Amerykanie mówili po ataku na World Trade Center, prawda? Business as usual. I tak samo nie możemy się poddać powodzi. Ja chcę przypomnieć Państwu, że kiedy doniesiono o piątej nad ranem szefowi sztabu Armii Pruskiej, generałowi Helmutowi von Moltke, doniesiono, że Francja powiedziała wojnę Niemcom, marszałek powiedział: plan wojny z Francją, piąta półka od góry, i położył się dalej spać. Otóż plany walki z powodzią powinny być gotowe. I to, że ich nie ma, to jest właśnie rzecz kryminalna. Przecież to powódź nie jest czymś nadzwyczajnym. Wiadomo, że powodzie są raz na jakiś czas, prawda? Te plany powinny być, a nie żeby teraz ludzie się szwendali po terenach zalewowych i udawali, że walczą z powodzią, dali w rękę łopaty, prawda, i udawali, że walczą. Ci ludzie powinni nie brać łopat, tylko powinni zaplanować to wcześniej.